Meat-Farm Jagnięcina, zakład przetwórstwa mięsnego, oferta. Zawsze świeża jagnięcina. Ten rodzaj mięsa w polskiej kulturze i tradycji jest jednym z najbardziej cenionych, a potrawy z jagnięciny są przyrządzane na specjalne okazje. Tymczasem wskazane jest spożywanie tego rodzaju mięsa znacznie częściej niż kilka razy w roku. Mięso ze sztuk starszych ma kolor ciemnoczerwony, tłuszcz jest biały, twardy, szybko krzepnie i ma charakterystyczny zapach. Szczególnie cenione jest mięso z jagniąt. Jagnięcina to mięso pozyskiwane z młodych owiec do pierwszego roku życia. Ma barwę jasno-czerwoną, tkankę delikatną, cienko włóknistą. Znana jest jako wartościowy składnik menu w wielu krajach świata. Coraz więcej najlepszych restauracji na całym świecie oferuje potrawy z jagniąt i spotykają się one z entuzjastycznym przyjęciem. A są to nie tylko tradycyjne kotlety czy karkówka z jagnięcia, lecz wiele innych potraw. Mięso jagnięce należy sporządzać tak jak wołowe, zależnie od indywidualnego upodobania. Jeśli ktoś lubi polędwicę krwistą, będzie prawdopodobnie preferował przyrządzane tak samo mięso jagnięce. W naszym asortymencie znajdziecie Państwo kotleciki jagnięce, komber jagnięcy, udziec jagnięcy z przeska lub bez przeska, łopatkę jagnięcą z przeska lub bez przeska, kark jagnięcy, mięso gulaszowe, dzicz jagnięca, przednią przez zadnią, żeberka jagnięce, steki, z udźca jagnięcego, z łopatki, z kombra. Podroby. Serce jagnięce, wątrobę jagnięcą, nerki jagnięce, ozorki jagnięce. Poza świeżym mięsem proponujemy również surowe wyroby w specjalnie opracowanych marynatach na bazie naturalnych ziół i przypraw oraz kiełbaskę merguez z dodatkiem ostrej czerwonej papryki, kuminu, naturalnej soli i pieprzu. Zapraszamy do zapoznania się z naszą pełną ofertą.